Wybaczając sobie i innym krzywdy, poproście też Pana Jezusa o wybaczenie sobie, o wybaczenie błędów pedagogicznych, jakie się popełniło. Jeżeli jakieś dziecko już urosło, poszło w świat i się zbuntowało, słuchajcie, na 99%, jeżeli będziesz w życiu zmienisz rolę matki na rolę przyjaciółki, będziesz to dziecko obarczała swoimi kłopotami, ona będzie twoją koleżanką, na 1 000 000%, nie będziesz miała szacunku, zostawi cię. To jest pewna konsekwencja. To się inaczej wydaje, jak dzieciątko jest małe i rośnie, ale wierzcie mi, o tym mówię, bo znam zranienia kobiet i to potężne, bo mama była nadpobudliwa emocjonalnie i zrobiła sobie z córki przyjaciółkę, nie? I po prostu nie wychowywała ją. To właśnie ta dziecko było całe dzieciństwo oparciem dla tej matki, nie? I tak zraniona wyszła. Ale dlatego też mówię, że przeprosić Pana Boga za wszelkie właśnie, słuchajcie, te błędy wychowawcze. Jeżeli dziecko ma problemy teraz, jeżeli ty się przyznasz do błędów, to oddaj to wychowanie Matce Bożej. Powiedz, że już moje dziecko jest dorosło, poszło z tego domu. Moi kochani, to jest bardzo ważne, żeby mieć kręgosłup. Ile dzisiaj matek pozwala swojej córce mieszkać w jednym domu z chłopakiem? Bez ślubu. Słuchajcie, ta matka pierwsza pójdzie do piekła i będzie gorzej odpowiadała przed Bogiem niż ta córka. I opowiadam jeden ksiądzowi sytuację, że właśnie przychodzi kobieta, codziennie jest na mszy świętej i ona przyszła, będzie teraz zakładać w parafii Koło Przyjaciół Radio Maryja, ma wszystko zorganizowane, chętnych ludzi, czy proboszcz się zgodzi. I ten proboszcz opowiadał mi tą historię i mówi tak: proszę pani, ja zabraniam pani. No jak to? Zabraniam. Ja słucham Radio Maryja i oglądam telewizję Trwam, ale pani śmie założyć takie koło przyjaciół Radio Maryja? Pani, która prowadzi tak fałszywe życie, codziennie do Komunii Świętej, codziennie w kościele, ale pozwala pani swojej córce, która ma 18 lat, dopiero co skończyła i maturę zdaje, żeby do was do domu w każdy piątek przyjeżdżał z Poznania student i mieszkał z nią do poniedziałku i wyjeżdżał na cały tydzień. To co oni tam robią u góry w tym pokoju? No bo córka mi powiedziała, że takie życie, że ona się wyprowadzi, że ona i tak dalej. Proszę pani, bo trzeba drzwi otworzyć, natychmiast się wydać.
Pod moim domem nie będzie grzechu śmiertelnego. To cały dom jest diabelstwem naznaczony. Chorobami, nieszczęściami, wszystkimi konsekwencjami.
Ale to jest prawo powszechne, prawda?
Bo matka jest, bo matka i ojciec, ale winni są tutaj rodzice. Tu są winni rodzice, którzy pozwalają na to, dają zgodę na to i gdyby na to nie zdali zgodę, ta córka się obrazi, popłacze się, pojedzie na tydzień do koleżanki, jak już ma 18 lat, ale przecież czegoś musi żyć i co zrobi?
9.
I wróci do domu, oczywiście upokorzona.
Ale dzisiaj bardzo dużo jest takich sytuacji.
A jak ma 30, to nie wróci.
I dlatego ci młodzi ludzie, oni mówią, bo jest bardzo dużo takich sytuacji, więc oni się usprawiedliwiają. Nie usprawiedliwia tego.
Ale mieszkają osobno i nie mam na przykład na to wpływu.
No
Syn ma po trzydziestce już osobno.
to już jest, to już tu nie masz, tu nie jesteś winna.
No właśnie.
Ja mówię co innego, jak
A drugi jest w ogóle za granicą.
na przykład rodzic ma już swoje mieszkanie, czy tam swój dom, dorosłe dziecko, dorosły syn postanowił żyć bez ślubu z kobietą, nie masz na to wpływu, wręcz przeciwnie, jak przyjadą ciebie odwiedzić, to zrób kawę, czy tam obiad, zaproś, ale nigdy nie może być przez ciebie traktowana jako córka. Tylko zawsze, proszę pani, z szacunkiem, ale na dystans, bo to nie jest twoja córka przed Bogiem, tylko jest to konkubina, więc z ogromnym szacunkiem, a synowi powiedz, dziecko, wybacz. Albo ty nocujesz w tym domu, albo ta pani.
No co z wnuczkami?
We dwójkę nie, wnuczki oczywiście, jeżeli z tobą jest, jeżeli nie, to proszę bardzo, hotel wynajmijcie sobie. Pod moim dachem nie będzie grzechu śmiertelnego, bo jest przyzwolenie na grzech. To musi się ustawić. Przecież ty ani jej nie potępiaj, ani synowi nie każ się rozwodzić, ale niestety ja tu mieszkam w tym domu, pod moim dachem nie będzie grzechu. Dziecko, wybacz. Jest tyle pensjonatów, ja ci z emerytury dam i opłacę ci hotel, ale nie pod moim dachem, ponieważ ja tu wprowadzam demona do domu. Ja jestem wierząca, przepraszam Boga, że ci wiary nie przekazałem, dlatego mówię o tym, żeby przeprosić za błędy wychowawcze. I w tym celu o tym powiedziałem. To trzeba też dziecko przeprosić, ale ja jestem dzisiaj wierząca i pod moim dziecko myślę, że mnie zrozumie, synu. Może zostać z dziećmi, albo ona zostanie u nas z dziećmi. Ty na nocleg pójdziesz do znajomych, kolegów, masz kluczy, ale nie będziecie razem w łóżku. Nie u mnie w domu.